Dlaczego pytania, kto stworzył Stwórcę, kto był przed nim lub kto go stworzył? Dzień dobry. Dzisiaj jest kolejne wideo o kto stworzył Stwórcę. To jedno z najgłębszych zagadnień filozofii i teologii. Gdy zastanowimy się głębiej nad tym, da nam to ważną wgląd rozwiązanie ważnego problemu. Dlaczego pytania o to, kto stworzył Stwórcę, nie opiera się na logicznym fundamencie? Jakże pojęcie tak jak przed, po, początek są zależne od przepływu czasu, jakiego doświadczamy. To w takiej formie istnienia, w której czas jest nieobecny lub funkcjonuje zupełnie inaczej niż dla nas. Pojęcia te albo tracą ważność, albo nabierają zupełnie innych znaczeń. Aby to zrozumieć, spojrzyjmy ponownie na często używaną analogię inżyniera i telefonu, ale odpowiednio się przy tym skupmy. Po pierwsze, odmienna natura. Telefon jest materialny, podlega określonym prawom fizyki i reguł działania swojego oprogramowania. Inżynier zaś jest bytem biologicznym, świadomym. Ich naturą są więc fundamentalnie różne od siebie nawzajem. Po drugie, niestosowalność reguł. Reguł czy ograniczenie telefonu, takie jak blokada klawiatury, żywotność baterii czy szybkość procesora, nie mają wpływu na życie inżyniera. Inżynier nie zostaje zablokowany, gdy zablokowany jest telefon, ani też szybkość myślenia nie maleje, jeśli procesor telefonu działa wolniej. Ta analogia jest skuteczna w celu demonstracji faktu, że Stwórca nie podlega wewnętrznym reguł i ograniczeniom stworzonego przez siebie systemu. Jednak ta analogia sama w sobie może być niewystarczająca do tego, by w pełni uchwycić ponadczasową naturę Boga, ponieważ inżynier również żyje i pracuje w czasie. Musimy więcej rozważyć relację Boga i czasu z innej perspektywy. Zastanawiacie się nad naturą samego czasu. Być może pomocną okazała się następująca analogia. Analogia autora, pomyśl o autorze, który w czasie, kiedy pisze powieść, tworzy linię czasu dla swoich bohaterów. Bohaterowie rodzą się na tej linii czasu, przeżywają wydarzenia, nawiązują relacje, wszystko postępuje i w sekwencji przed i po. A co z samym autorem? Autor znajduje się całkowicie poza linią czasu swojej powieści. Zna, widzi i może modyfikować początek, środek, koniec powieści jednocześnie. Dla autora wczoraj, dziś, jutro bohaterów Jego powieść nie istnieje w naszym rozumieniu. Cała historia istnieje w jego umyśle, jego całość. Autor nie podlega czasowi historii, którą stworzył. Oznacza to formę istnienia, w której Bóg nie podlega przepływowi czasu, czyli sekwencjemu następstwu zdarzeń. Jego istnienie nie ma początku ani końca. Dla niego nie istnieje podział na przeszłość, teraźniejszość i przyszłość w naszym rozumieniu. Wszystko jest dla niego teraz. Jeśli czas jest sekwencją rozwijających się zdarzeń, Bóg jest zarówno stwórcą tej sekwencji, jak obserwatorem pomijającym ją całą naraz i nie będącym przy tym w żadnym stopniu częścią tej sekwencji. Patrząc z tej perspektywy, rozumiemy czas, podobnie jak przestrzeń, jest częścią fundamentalnej struktury wszechświata stworzonej przez Boga. Jest regułą, wymiarem lub porządkiem ustanowionym w celu sprawienia, by wszechświat istniał i funkcjonował. Tak samo jak reguły programowania telefonu nie dotyczą inżyniera, a przepływ czasu w powieści nie ogranicza jej autora. Reguł czasu wszechświata nie wiąże i nie ogranicza Boga, który stworzył ten wszechświat i jego wymiar czasowy. Dlatego pytania, kto był przed nim lub kto go stworzył, zadawanie w odniesieniu do bytu transcendentnego wobec czasu, dla którego przepływ czasu i pojęcia pierwszeństwa nie mają zastosowania, jest pytaniem sprzecznym z definicją problemu. Jest to błąd kategorii równy temu, który wystąpił w pytaniu, które moglibyśmy zadać autorowi powieści, po którym bohaterze się urodziłeś? Byt wieczny z definicji istnieje zawsze i jest źródłem własnego istnienia. Nie istnieją więc dla niego żadne przed i po. Dziękuję za uwagę. Proszę komentujcie. Spotkamy się w drugim kolejnym wideo.